Chociaż też komputerowi.
Znaczy tacy kurwa... Znaczy, nasi to są jacyś, nie wiem, kurwa. No za co...
Niedorobieni.
No kurwa. Czegoś im brakuje po prostu. Oleju w dupie. <laughs>
<laughs>
O kurwa, ile tam robotów. Ja pierdolę, ale chłopcy się rozruchali. Ej, gdzie ty walisz, kurwa, chłopie? Gdzie w moją koparkę pojebało cię? Dobry sprzęt radziecki. No, ten się toczy. Jak możesz, to spójrz na mój ten czołg, zaraz pierdolnie, to się... Zobaczysz, jaka się wrażenia. Widzisz tego dragona właśnie.
O, właśnie. Widzę, widzę.
Widzisz? To patrz.
<laughs>
Jeb, kurwa! O, nawet ty szybko się ładuje.
Czy mi się zdaje, czy on wyłączył wieżyczkę?
Pa, je. Słucham?
Mi się zdaje, czy on wyłączył wieżyczkę?
Jak włączył?
No, że nie strzela przez chwilę.
Nie wiem, ty. Znaczy on tak jakby, bo widzisz, bo jedna jest schowana w tą drugą wieżyczkę, nie? To się trochę tak ze sobą łączy, tak trochę, tak dziwnie i... Ale czołg jest wyjebany w kosmos, kurwa. To jest najlepsze działo, praktycznie najlepszy czołg okrążenia. Zbudować takich 20 rządzić, kurwa, na mapie. Przypierdoli, to... Ale mówię, to trzeba ostrożność dużo zachować, bo nie daj Boże gdzieś krzywo staniesz, to on sam siebie zniszczy. Widziałeś, co ta broń potrafi. A to tylko jeden czołg, kurwa. Tylko jeden czołg. A mieć takich z 20. Masakra.
Ty niebieski, jakie tu projekty tworzy.
No dokładnie. Niebieski to w ogóle, kurwa, to architekt urodzony.
On już przez pół mapy tym jednym czołgiem przejechał. Prawie mi te dwa moje rozwalił.
No. Widzisz. Potem jeszcze raz zagramy, jak chcesz.
No, ja nie widzę problemu.
Tylko wiesz, już nie będziemy nagrywać, bo już mi kurwa gardło siada, nie? <laughs> Że wiesz, na luzie, nie?
No, no.
Ale mówię, teraz jak możesz, to tam gadaj o czymś, byle o czym, bo mi na serio już te gardło wysiada, że masakra.
Nie, nie, faktycznie to już się trochę ciągnie.
No, no, no. Ale mówię, nawijaj coś, nawijaj, <laughs> bo ja już ledwo ciągnę.
Ty, ale faktycznie, te działo EMP teraz strzeliłem w czołg i wyłączyło go. Nie rusza się.
No, no, no. Kurwa.
No warto wykorzystać.
Nie, to jest
Przy tych hybrydach.
głupi No, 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 dokładnie. Nie, te moje czołgi to są niewypał jednak.
No, moje też.
Są wolne i... Są wolne i niezbyt tego. Ja wiedziałem. Nie, chuj, będzie artyleria na gąsienicy, nie ma sprawy. To ja to powinien tak dawno robić, tak zawsze robić. O.
Ktoś mnie tu podpalaczem po dupie smera.
O, Hellstorm. To coś pięknego.
Ale teraz przebijanie się przez te wszystkie wieżyczki będzie strasznie irytujące.
Niestety. Taka karma.
Ale czego się nie robi dla zwycięstwa.
Dokładnie. I jeszcze tylko brakuje pięknego komentarza Ojczywiena. Ja pięknie! <laughs>
Wiesz, jakby nam widzowie po czymś takim podskoczyli?
Ale nie, by było też teksty, wiesz. Żebyśmy tak co, ja ciągle mówili jak Witchaven, tak?
<laughs> Nie, nie, jakby Witchaven gościnnie wystąpił.
<laughs> Masz na myśli, czy ogólnie? A, no tak. No pewnie. Nie no, może się kiedy namówi, nie? On tam coś chyba kiedyś mówił, że coś niezbyt internet ma taki, wiesz, stabilny czy coś. Ale myślę, żeby ten złapałby się.
Ta gra nie ma aż takich wymagań.
Byśmy go nauczylibyśmy jego grać. Ale wiesz, czasem są takie wkurwiające lagi, że na przykład twoje jednostki są tam, ale naprawdę są tam i to jest takie zjebane.
No, no.
Albo w ogóle już nie istnieją, tylko u mnie. Jako tak wzrokowo, tak dziwnie, tak zjebane trochę.
Incoming laser satellite strike.
Ale chuj, nieźle.
Ale co mi się właśnie strasznie podoba w tej grze, to jest to, że mimo tego, że ma naprawdę mnóstwo opcji, to potrzebowałem jakieś 20 minut i już grasz na luzie.
Satellite strike. Incoming laser satellite strike. Production complete. Artifact.
No i strasznie wciąga. Po prostu według mnie oczywiście.
A to swoją drogą.
O kurwa, koparka jedzie.
Tutaj się nie będę spierał, bo się zgadzam.
No. Dokładnie. Mówię, kto kocha strategię, to jest ta gra dla niego praktycznie.
Structure under attack.
Nie ma co tutaj dyskutować. <laughs> Ale wiadomo, każdy ma inny gust. Każdemu coś innego się podoba. Inny lubi strategie średniowieczne, jakieś tam i tak dalej, natury.
Tak, tak.
Cywilizację też lubię właśnie, dwójkę gram sobie, nie? Z kolegą.
No nie powiem, że są złe.
Cywilizacja dwójka, sobie ściągasz nawet z Google, nie? Tam z jakiejś strony i ona tam chyba waży, nie wiem, z 50 chyba megabajtów, zdaje się, czy coś w tym stylu. Ale mało dosyć, nie? I sobie pykasz, kurwa, zajebiście jest tego, nie? Z kumplem ostatnio to trójeczkę graliśmy.
Production complete.
To tylko co chwilę, tylko jeb zdzidy, kurwa, jeb zdzidy, tam wiesz, włóczników tych jakichś budował, nie? Wiesz, tylko jeb zdzidy, kurwa. A mówię, weź się zamknij, bo uszy pękną. Broni tam miasta, nie? Atakują kawaleria, nie? On jeszcze, kurwa, wiesz, dzida tego, tam jeszcze, tam jakaś cywilizacja, czołgi ma, kurwa, my zacofani, nie? <laughs> On jeb zidy, czołg od raz strzelił, bum, gościa złożyło. Chuj, że fortyfikacje miał, mury tam wielkie miał, cud świata, nie? I tak dalej. Ale cywilizacja fajna gra, to od czasu do czasu można zagrać.
Production.
Tylko na dłuższą metę się czasem nudzi, jak tak na łatwym poziomie grasz, że wiesz, komputerowie są tacy, wiesz, tacy luźni, nie?
Tak, tak.
Ale trzeba stopniowo po prostu w cywilizacji, bo tam czym wyższy poziom, więcej kombinacji, to z handlem, to z tamtym, wiesz. Przejść, kurwa, na najwyższym poziomie to jest hardcore. To jest wyczyn, kurwa. Taki jakbyś, kurwa, jakby trzeba było stać na jajcach, kurwa. <laughs> Albo nawet coś, wiesz, podobny, ale mówię, wyczyn cholerny, trudny. Prawie niemożliwy, bo wiesz jak to komputer, kurwa, buduje to, tamto, wszystko to, co możliwe, nie, żeby wygrać po prostu.
Tak, tak. On po prostu potrafi wszystko w jednym momencie kontrolować.
Ja nie wiem. No dokładnie, no. Ciężko jest strasznie wygrać. Prawie nierealne. Na najwyższym poziomie.
Construction complete.
Ja zapomniałem o tej swojej artylerii. Stoją na tej górce od początku gry prawie.
Tak? A ja myślałem, że to są lagi, że one tak stoją właśnie. Bo te samoloty już znikły, co były na tej wyspie, przy tym źródełku. Już dawno. Ale myślałem, że to jakieś te lagi. Stoją, tak stoją, kurwa, nic nie mówisz, nie?
Nie, nie, ja po prostu ten, chciałem zablokować to miejsce.
No chuj tam.
Tylko że one za mały zasięg miały, żeby coś takiego zrobić.
Aha. Ty jak możesz to zniszczyć dla kogoś, dla różowego, czy to fioletowy jest, kurwa. Fioletowy chyba. Laser jak masz naładowany już.
Mam, mam.
To no, bo ja już zniszczyłem dla niebieskiego.
Tylko gdzie on ten laser ma?
No, jeb.
Tu nie? Tu... O, widzę, widzę, widzę.
Możesz, wiesz co, możesz sobie zaznaczyć jego laser i na przykład... Czekaj, jak to się robiło zaraz.
Uuu, razem z tymi.
<laughs> Zajebiście.
Poszło.
Zaraz ci powiem jak.
Źródełkami.
Kurwa, jak to było? Ja pierdolę, Bladebeliiar myśli, kurwa, porażka. Publicznie, kurwa. Nie wiem, było, że można było zaznaczyć, że to jest na przykład jedynka, nie? Drużyna. I masz na przykład, chcesz laser i naciskasz jeden, tylko to musisz tak jakoś zaznaczyć, nie pamiętam jak to się robiło, kurwa.
Trzeba się będzie w opcjach rozeznać.
No, żebyś wiedział. Tylko nie, mówię, nie pamiętam jak to było, nie? Że zaznaczasz to, tam alt chyba jeden czy coś takiego, potem zaznaczasz i wiesz, jest git.
Mhm.
No.
No ale powolutku zbliżamy się do końca.
Nie, chyba to na budynki, no. No i gitara, bo trzeba, nie? Powolutku. Ciekawe ile osób będzie, zobaczysz mało. Na początku trochę może, ale... A dobra, tam wyjebana. Co ja będę płakał. <laughs>
Co my dla kogoś to robimy?
Dokładnie. Dla siebie, chuj.
Gra się fajnie.
<laughs> No, nie jest. Zajebiście jest, tylko trochę na początku tak w dupę trochę dostawali.
W sumie moglibyśmy jeszcze kiedyś z jakimiś innymi gierkami poeksperymentować.
Pewnie no.
Ale mówię, w Warzona jakby udało nam się ten... Parę ludzi jeszcze... No, byłoby super. Takie naprawdę zbiorowe zagrajmy.
O, nasi kumple na muco teraz kogoś. Pewnie niebieskiego. Tak? Nie mylę się? Tak, dobrze, niebieskiego.
Mhm.
Kurwa, jak jebnęli. Ty, no co z tym sensorem, kurwa? Ja nie wiem, każę mu, żeby tego, no kurwa, nie wiem. Co oni w dupie to mają, czy co? No chuja. Nie wiem. Nie, moja artyleria się opierdala, mówiąc brzydko. Skurwy syny głupie, kurwa.
Ale ta produkcja tych czołgów idzie jak krew z nosa.
No dokładnie.
Ja pierniczę, jaki on szybki.
Czekaj, zaraz przyjdę, coś dzwoni.
Production completed.
Dobra, jestem już.
Może my to wytniemy?
<laughs> Co? Nie, dobra, to wycinać. Zobaczę się, będę miał czas. Dobra.
Nie no, w sumie długo nie zeszło.
Wiesz, muszę zaraz... No. Musimy szybko skończyć z tym. Dawaj, fortecę, no.
Musimy skończyć z nimi, zanim miejsce na dysku skończy z nami.
Na przykład. Nie wiem, coś ta artyleria jakoś tak dziko się zachowuje. Nie chce współpracować zbytnio.
Te moje nowe cuda inżynierii się chyba sprawdzą.
Możliwe.
W każdym razie są szybkie, to już jest coś.
<laughs> Tak.
A ten gaz to taki trochę z dupy.
No, cały gasik.
Chociaż na wieżyczkach się sprawdzi, no. Ja zauważyłem, że u nas tylko szary przejmuje wszystkie źródełka. Gdzie się da?
A! Kij mu w oko, niech przejmuje.
Zasraniec.
<laughs> U mnie turkusowy, powiem ci. Przejmuje pałeczkę. Nie wiem, trzeba zniszczyć. Weź żółtego szybciej zniszcz. O, ma laser, ty. Zaraz się laser obładuje. To ty na przykład zniszcz.
Idę właśnie na tego.
Na przykład zniszcz żółtego, czy tam kogo.
Na żółtego.
Ja zniszczę tego fioletowego, czy jaki on tam.
Tak jak mówię, chcę te swoje nowe konstrukcje przetestować.